Cześć, ja nazywam się Sylwia, w sieci działam jako Video Teacherka i jestem twórczynią klubu InstaFlix. Czym jest InstaFlix? To jest przestrzeń dla osób, które są zainteresowane działaniami na Instagramie. Bez względu na to, czy chcesz założyć profil, masz już profil, ale chcesz go rozwinąć, chcesz pozyskiwać klientów, chcesz informować o tym, co robisz i jak działasz, chcesz nawiązywać współprace influencerskie, a może chcesz sprzedawać przez Instagram. I bez względu na to, czy masz produkty fizyczne, produkty digitalne, sprzedajesz kursy, czy też masz usługi i chcesz zapraszać do swoich salonów, bez względu na to, co robisz, jeżeli chcesz działać na Instagramie, InstaFlix jest dla Ciebie. Co znajdziesz w Instaflixie? Po pierwsze, baza wiedzy. Szkolenia poukładane tematycznie, tak żeby można sobie było odpalać te, które Ciebie najbardziej interesują. Od tego, jak przygotować swój profil pod nowych obserwatorów, jak rosnąć na Instagramie, jak odnieść sukces na Instagramie, jak sprzedawać na Instagramie, jak tworzyć rolki, jak w ogóle wymyślać sobie tematy do tworzenia. Bardzo dużo różnych pogrupowanych tematycznie materiałów. Dodatkowo spotykamy się na szkoleniu na żywo. Baza wiedzy to jest jedno, ale Instagram żyje cały czas, więc Klub InstaFlix to nie jest tylko zamknięty kurs, tylko to jest właśnie comiesięczne nowości, informacje lub tematy, które podaję ja, proponuję ja, albo Wy jako osoby, które są w Instaflixie, zgłaszacie, że potrzebujecie. Na przykład w listopadzie jeszcze robimy cały temat dotyczący pozycjonowania i SEO. W grudniu robimy publikację w okresie świątecznym, bo ten temat jest bardzo aktualny. A to, co jest jeszcze bardzo ważne na Instaflixie, to całe paczki gotowców, cotygodniowe nowe materiały. Po to, żebyś nie musiała scrollować bezsensownie Instagrama i zastanawiać się, co teraz robić. Są przykłady tematów dla danej branży i rolek dla danej branży. Są trendy, pokazane, jakie teraz rolki są trendujące i opis, jak je zrobić, jak je przygotować, jak dostosować do swojego tematu, do swojej branży. Są również przykłady, jak tworzyć i o czym mówić na mówionych rolkach, bo wiem, że to jest trudne, czasami nie wiemy, jak w ogóle ułożyć taką strukturę mówionej rolki, więc tak, są co tydzień też nowe pomysły, nowe treści, nowe skrypty na mówione rolki. Są również propozycje, jak robić karuzelę, bo nie samą rolką Instagram żyje. I tutaj co tydzień masz nowe paczki gotowców dostępne dla siebie do wykorzystania. InstaFlix działa na zasadzie subskrypcji miesięcznej, bez zobowiązań na dłużej. W każdym momencie możesz się wypisać i zrezygnować. Normalnie opłata to jest 98 zł miesięcznie za dostęp do całej bazy wiedzy, za udział w szkoleniach na żywo i do wszystkich cotygodniowych paczek gotowców.
Teraz na Black Friday robię promocję, która jest tylko raz do roku, czyli możesz wejść i wskoczyć i przetestować wszystko za złotówkę na 14 dni. Niczego nie tracisz. Jak w którymś momencie stwierdzisz, że już Ci wystarczy, już stworzyłaś swój Instagram, już Ci urósł tak, jak chciałaś i już sprzedajesz i nie potrzebujesz więcej, to też z niego wyskakujesz. A jeżeli potrzebujesz, to zostajesz z nami i dostajesz wsparcie, motywację i inspirację na bieżąco. Teraz albo dopiero za rok, więc nie czekaj, tylko wskakuj.